Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Witajcie kochani, dla niektórych już weekend, sobota, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Idziemy tradycyjnie już do Pana Jezusa, popatrzeć na Niego, oddać Mu chwałę i poszukać mądrości w Jego słowie. Na niektóre Twoje słowa, Jezu, wielu chciało odejść, a wielu odeszło. Nawet Paweł, ten z Tarsu, którego spotkałeś na drodze i pokazałeś mu, co to znaczy, że Ty masz wszelką władzę, wołał do Ciebie: odejdź ode mnie, Panie, nie mam siły iść za Tobą. Wołał do Ciebie, mówiąc, że nie starcza mu łaski, a Ty bardzo szybko odpowiedziałeś. Powiedziałeś, że właśnie tej łaski mu wystarczy, którą mu dajesz. Jezu, Ty dajesz nam łaski proporcjonalnie do możliwości przyjęcia tego wszystkiego, czego oczekujesz, abyśmy wydali owoce. Więc jeśli w małym zaczynamy być do, wierni, dobrzy, to także będziemy potrafili przyjąć te wielkie łaski, które kryją się za wiernością wobec małych inspiracji i natchnień. A przecież dzisiaj chcemy patrzeć na to, co to znaczy, że mamy możliwość przychodzenia do Ciebie jako żywego i prawdziwego Boga, który obdarowuje nas sobą w Eucharystii. Jezu, działaj w nas swoją mocą, abyśmy piękno tajemnicy Twojej miłości chcieli odkrywać w tym, co, jak mówi święty Augustyn, jest i ma być naszą modlitwą, bo przecież spotkanie z Tobą, żywy Boże, ma być naszą modlitwą. Prawdziwy pokarm, ciało Jezusa, prawdziwa krew. Jak to wszystko połączyć? Prawdziwa krew i prawdziwy napój, prawdziwe ciało i prawdziwy pokarm. Słuchajcie, wielu, kiedy słyszało te słowa, jak czytamy w dzisiejszej Ewangelii, opuścili Jezusa. Jan przepięknie to pokazuje, ponieważ pokazuje coś więcej w kontekście spotkania z Jezusem przy Eucharystii.
Zjeść Jezusa, zjeść Jego ciało. I tu nie chodzi przecież o kanibalizm. Tu chodzi o to, że tak jak mamy w trzech innych fragmentach Ewangelii, kiedy Jezus pokazuje, jak ustanawia Eucharystię, u Marka, Mateusza i Łukasza, u Jana nie mamy tego momentu ustanowienia Eucharystii, ale mamy mowę eucharystyczną. Jezus nie zmienia na oczach uczniów chleba w ciało i, przepraszam, zabrzmi to bardzo mocno, trzymając w ręku kawałek mięsa. Nie zmienia w sposób widoczny wina w krew, że oto nagle w kielichu, który podnosi, jest krew z konkretną grupą krwi. Nadal trzyma w ręku chleb i wino, ale mówi, to jest moje ciało, to czyńcie na moją pamiątkę. Ile razy będziecie spożywać moje ciało lub krew moją pić, będziecie, będziecie śmierć pańską ogłaszać, aż przyjdzie. Stąd mówimy na marginesie, że Eucharystia ma także wymiar ewangelizacyjny. Więc ciało Jezusa, choć smakuje jak prawdziwy chleb i jest prawdziwym chlebem, jest jednocześnie dla nas, katolików, rzeczywistą i realną obecnością samego Pana. Krew Jezusa, chociaż jest prawdziwym napojem, posiadającym przypadłości wina, tak jak chleb ma przypadłości, które smakujemy, to jednocześnie jest krwią Chrystusa. Czy zgodzimy się na to, żeby uwierzyć, że Jezus przychodzi tak, jak obiecał, do końca dni i że pozostaje z nami w kawałku chleba i w odrobinie wina, w każdej cząsteczce tego kawałeczka chleba i w każdej cząsteczce tej odrobiny wina? A jeśli brak nam wiary, to może warto na przestrzeni historii Kościoła chociażby przeczytać książkę Cuda Eucharystyczne. Dziesiątki stron opisujących szczegółowo, jak bardzo Bóg pokazywał swoją obecność w Eucharystii. Kto może pojąć, niech pojmuje. Wiecie, co mnie cieszy najbardziej? Że kilku najbardziej znaczących protestantów w świecie duchowym odkryło Eucharystię i są katolikami. Ulf Ekman, A B Johnson, Scott Hahn to są nazwiska, które mówią bardzo wiele. Oni przyszli do Jezusa, rozpoznali Jego obecność w kawałeczku chleba i w odrobinie wina.
Jezu, w naszej Ojczyźnie mamy na wyciągnięcie ręki w tylu miejscach możliwość korzystania z Eucharystii. Pomóż nam, tak jak pani doktor Wanda Półtawska, postawić sobie pytanie, czy, czy ja nie mogę w ciągu dnia zaplanować takiego momentu, żeby się z Tobą spotkać w Eucharystii? Mogę! Pomóż mi, żebym z tego nie rezygnował, żebym tego nie zostawiał, nie zostawiała. Pomóż mi rozkochać się w Eucharystii, nie tylko w tym kolejnym roku eucharysty-, eucharystycznym, który proponuje nam do przeżywania nasz Kościół Matka. Na rozpoznawanie Jezusa w Eucharystii. Także może dzisiaj na jakiś moment osobistej adoracji przed Najświętszym, chociaż fajnie by było, żeby ona była częstsza niż tylko dzisiaj. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.